Ania Pacholak, dietetyk inaczej. Piątek, piąteczek, piątunio. pierwszego listopada, Dzień Zadumy, Światowy Dzień Wegan. Lecimy w zdrowiu do setki. Jeśli jestem w stanie wyobrazić sobie jeden, jedyny dzień w roku, kiedy można zrobić Światowy Dzień Wegan, tak, to byłby właśnie pierwszego listopada. Dieta wege jest czymś, czego nie rozumiem, nie akceptuję w moim gabinecie, nie poprowadzę pacjentów w stylu wege. Nie mylić z wegetarianizmem, gdzie całkiem fajnie można poprowadzić pacjenta do zdrowia metabolicznego w stylu niskowęglowodanowym lub nawet keto, nie jedząc mięsa, bo pozostają jaja, nabiał, inne produkty odzwierzęce, które uzupełniają w organizmie białko. O tyle same roślinki stosowane długoterminowo kończą się bardzo często wyciętym pęcherzykiem żółciowym. Bardzo dużo pacjentów, którzy trafiają do mnie, a mają za sobą długie etapy wieloletnie stylu wege, czyli nic odzwierzęcego, to są pacjenci najczęściej z już wyciętym pęcherzykiem żółciowym. Ale piątek, piąteczek, piątunio dzisiaj poniejedz ze mną. Taki dzień pierwszego listopada nastraja do zadumy troszeczkę. Tak sobie patrzę na niektóre moje mm, znajomości, które już się zakończyły na tamtym świecie, e, moich znajomych, rodzinę, którzy mogli uniknąć pewnych rzeczy. Oczywiście spraw ostatecznych nikt nigdy nie uniknie. Zaraz ktoś mi powie, że próbujemy się bawić w Pana Boga, ale to nie o to chodzi. Czasem troszeczkę bardziej zadbanie o siebie w postaci zdrowego niejedzenia potrafi zrobić niesamowitą robotę. Ilu, ile z tych osób mogłoby jeszcze żyć? Zrobić coś dobrego. Ale takie niejedzenie próbuje się przez naukowców, przez osoby, które potrzebują wieloletnich badań naukowych. Cześć, kotek! <laughs> Kotek gabinetowy. Tak.
Próbuję się szukać wieloletnich badań naukowych, żeby potwierdzić, że niejedzenie jest zdrowe. Ale czy tysiące lat, dziesiątki tysięcy lat zdrowego <laughs> niejedzenia to jest za mało? Takich doświadczeń, takich odruchów bardzo pierwotnych? Takie niejedzenie to dopiero od kilkudziesięciu lat zostało nam narzucone jedzenie pięciu posiłków dziennie, jedzenie, unikanie uczucia głodu, jedzenie co dwie, trzy godziny jak małe niemowlaczki. Dopiero od kilkudziesięciu lat jest inaczej. Wcześniej było inaczej. Wcześniej czuliśmy głód i szliśmy dalej. Wcześniej było uczucie głodu, okej, obiad za trzy godziny. Wytrzymam, napiję się wody, wytrzymam. Takie niejedzenie, my to nazywamy w tej chwili intermittent fasting. Słyszałam komentarze, dlaczego ja tydzień temu mówiłam o poście przerywanym, a nie nazywam tego intermittent fasting, czy ja o tym nie wiem? Oczywiście, że wiem. Ale czy nazywanie zdrowia jakkolwiek dietą, stylem niskowęglowodanowym, po prostu zdrowe jedzenie, nazywanie tego ma jakiś sens? Po prostu wyeliminuj węglowodany bez nazywania tego. Po prostu nie jedz, nie nazywając tego intermittent fasting, post przerywany. Zrób sobie po prostu przerwę w jedzeniu, jeśli czujesz, że ci szkodzi. Proste. Czasem rozwiązania są naprawdę proste. Taką propozycję mam dzisiaj dla ciebie. Poniejedz dzisiaj ze mną. Święto? Okej, poniejedz jutro ze mną. Albo poniejedz jutro sam. A może, a może przełożysz ten czas na, na niedzielę? Niedziela może niekoniecznie. Ale może zacznij drobnymi kroczkami. Po prostu poniejedz przez szesnaście siedemnaście godzin. A potem zobacz, co z tego wyjdzie. Widzimy się w poniedziałek, w naturalnym poniedziałku. A dzisiaj życzę dobrego, spokojnego dnia, w zadumie, w spokoju. Pomyśl dzisiaj trochę nad swoim życiem. Od ciebie sporo zależy. Nie wszystko, ale sporo zależy, jak długie ono będzie. Jak będzie naprawdę, tego nie wiemy. Ja mam hashtag w zdrowiu do setki, ale nawet jeśli to będzie pięćdziesiąt, ale w zdrowiu, to i tak będzie dobrze. Dobrze, że jesteś. Pa!
A co mam powiedzieć w dogrywce? No Światowy Dzień Wege, jak ja traktuję rośliny, jak tak terapeutycznie. Rośliny traktuję terapeutycznie. Jeśli czuję, że dana roślina jest mi potrzebna, stosuję ją codziennie przez kilka dni lub tydzień, dwa i odstawiam. I nie wracam. I wtedy ma to sens. Ja to tak widzę, ja to tak czuję. Produkty odzwierzęce bardzo mi służą. Tyle. Pa!